Witam Was w nowej serii na kanale, tym razem będzie to gra Bloodhound. <clears throat> Demo tej gry nagrałem kiedyś dawno temu na kanale, jest niej odcinek jeden i powiedziałem sobie, że jak wyjdzie pełna wersja, to sobie ją w końcu nagram. No i dorwałem ją w którymś momencie i tak sobie czeka, czeka i w końcu sobie o niej przypomniałem i mówię, hmm, teraz to jest dobry czas, mi się wydaje, żeby sobie to nagrać. Nie wiem jak tam ten, czy tutaj wszystko działa, nie wiem, jakoś tak dziwnie jest. <clears throat> Okej. Okay. No to co? Myślę, że sobie zaczniemy grać z podobną Painkillera. To są to z polskich twórców, jeżeli pamięć chyba nie myli. Ta gierka. Pamiętam, że kiedyś im w recenzji napisałem właśnie, żeby poprawili kuszę, a tak to gierka spoko, bo kusza miała bardzo wolne pociski z niej leciały i widzę, że to jest poprawione, bo ja sobie już chwilę pograłem w tą grę wcześniej, ale nie przeszedłem jej jeszcze, także to będzie, że tak powiem, przejście na świeżo. <clears throat> Kompletnie. Myślę, że standardowo będziemy sobie robić po jednej mapce. Na poziom gra nie jest jakoś specjalnie długa, z tego co widziałem, około pięciu godzin, nawet mniej. Nie wiem, ile będą trwały odcinki, wszystko zależy od długości mapy. Czy my tu coś jeszcze możemy sobie włączyć? Chwila, moment. Wyświetlanie, coś takiego, rozgrywka, system celowania nie chcę, poziom trudności niech będzie średni, takie, takie, głośność jest taka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Rozpoczniemy sobie nową grę na poziomie średnim. W S D ruch, dobra, shift sprint, lewy alt doskok, doskok uwalnia gracza od spowolnienia. Hmm, okej. Okej, jeszcze raz coś tam przeczytam. Jaka to też alternatywnego użycia maczeta, dobra. Nie ma, rewolwer, no drugiego rewolwera. Przynajmniej też czasem odnowienia. Hmm. Okej, zaczynamy sobie naszego painkillera, no tak jak to kiedyś nazwałem.
Faktycznie ten normalnie możemy odskakiwać. Idziemy sobie. Już mamy naszych pierwszych przeciwników, którzy padają na strzała. Po zebraniu stu punktów dusz demonów możesz użyć formy demona, która często zwiększy zadawane obrażenia. Klawisz Q. Aha, dobra. Tutaj faktycznie w lewym dolnym rogu mamy licznik ich dusz. Idą jacyś chyba z Ku Klux Klanu tamten jest. Ła! Ale zalatują jak baba z wesela. Okej. O, ale mi skusili ładnie to zdrowie. Mm, trzeba będzie uważać. Pancerz jest, dobra. I strzelba. Atak kolbą broni odpycha przeciwników. Aha, no i strzelba fajna sprawa. Strzelby to ja lubię w grach korzystać. Okej, mamy dwanaście dusz, widzę w lewym dolnym rogu. Tą mapkę nagrywałem już yy, kiedyś. Ło! Ole! Łohoho! Co tu się stało? Ło! Spadaj. Gdzie mam się dawać te dusze? No ale też znikają jak painkillerzy, są trochę podobny jest dźwięk nawet. Do painkillera nawet broni jest podobny dźwięk. Ale gierka mi się wtedy spodobała. I pomyślałem sobie, że ją w końcu nagram, bo ją lubię. A, strzała. Karabin szturmowy. Dobra, czwarta. Trzecia czy czwarta? Czwarta broń. Mamy rewolwer, strzelbę, karabin, czyli takie standardowe i nóż, czy maczetę. Drugi karabin? Hmm, dobra. Nie no, karabin to ja na razie nie chcę. Chociaż karabin trochę tam pierze. Mamy klucz. Co ty, chłopie? Daj spokój. Nie ma już sensu strzelać. Dobra, na razie strzelbą pochodzimy, co? Masz. Ziom. Kurde, twarde zawodniki. Ua. Masz. No, muszę się wczuć, dawno nie grałem w gry podobne do Painkillera, szczerze mówiąc. Tam jest jeszcze jakiś ziomuś. Masz. Ła. Ale sieczka... Sieczka jest przyjemna, nie powiem. Ła, tylko ja trafić nie mogę, jakiś zezowaty jestem coś dzisiaj. Tutaj karabin, no do karabinu mamy trochę broni, nie powiem. Znaczy broni, amunicji. Okej, idziemy dalej. Wiedziałem. Proszę bardzo. Amunicja. Kluczyk to już mieliśmy. Tu przyjdą, to wiem. No właśnie. siedemdziesiąt trzy dusze, okej. Proszę bardzo. Połowę strzał. Amunicji trochę pozbieramy. Jest trochę pancerza. O! Na plasterki. Można powiedzieć. O, jeszcze? O, z tak daleka to ja nie trafiam. Coś tu mnie bije?
A, a nie, ten nie żyje. Dobra. O kurde. Trochę mi zdrowia zjechali. Masz. Tutaj pancerzyk, tam u góry było zdrowie, nie? Strzykawka, adrenalina. Zwiększa liczbę punktów trzysta. W krytycznym, no to faktycznie przydatny. Jakby coś się miało dziać. Hmm. osiemdziesiąt jeden pocisków do strzelby. Wrócę się jeszcze po tą apteczkę tutaj. I mamy stówkę. Zdrowia może być. Cyk, cyk. No, jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Mówię, nie przeszedłem tej gry, gram na sucho, że tak powiem. Tylko ten pierwszy poziom to pamiętam i drugi chyba w katakumbach. Ło, gin. Przepadnij. Znowu pancer, ale strasznie kroją, widzę. Trzeba się bardzo pilnować. Okej. Jest tam chyba ktoś jeszcze, nie? A nie, zginął. No to i w to gra i pancerz troszkę. Troszkę. Mam sto dusz w ogóle, więc powinienem chyba użyć tej umiejętności, czy nie wiem, czy jej nie zachować na jakąś lepszą okoliczność. Pięknie. Nie mogę jej wyłączyć. Dobra, poczekamy. Może jakąś duszę się jeszcze uda zebrać. Sześć mamy, okej. Było. Masz. Pięknie. Okej. Nieźle. Jest ktoś jeszcze? Nie. Uff. O! Ło, panie, sypią osiągnięcia. Dużo tych dusz. czterdzieści pięć mam, ok. siedemdziesiąt dziewięć pocisków do strzelby może być. Idziemy dalej. Ła, panie. Cyk, cyk. Pi. Okej. O! Masz. Idziemy dalej. A jeszcze jedna jest, kurde mać. Co ona robi? Jakieś dziwne rzeczy. Dancing with Blades, Vol dwa, dobra. Dało mi się odblokować. Osiągnięcia to mi tak powpadały, jak tylko testowałem tę grę, że to jest masakra. Ła, chciałeś mnie zaskoczyć, dziadu. Nie. To by już się udało. Kurde, jak on klepie. Kusza. Strzał. Prawy przycisk myszy, detonacja bełtu. O, to fajne nawet. To jest taka kołkownica w Painkillerze. Chyba pokażę zaraz. O, przebija i bum. Możemy ich rozwalać. O. Ale nie będę z tego na razie korzystał, szkoda mi tej broni. Z tego za to pokorzystam. Ła!
Dobra. Znowu mam sto dusz. Więc jest gitara. A to jest czasowa umiejętność, dobra, czyli nie mogę, nie mogę sobie tak tego włączać i włączać, kiedy chcę. Rozumiem, ale fajne. O! No ten mały dziad. O, pies mi się uruchomił klasycznie. Wzmocnienie, spowolnienie czasu, przez tego jak zaklęcia zostają spowolnione, to jest fajne. Z klawiszem T możemy sobie użyć, ok. Wszystko rozumiem. Dobra. Tu jest jeszcze jakiś cwaniak. Użyjmy sobie tego. Nie, patrzcie, jest miazga po prostu. Okej. O, już się skończyło niestety. Dobrze, to nie ma. Ciekawe, czy tam przechodzi na kolejny poziom. No chyba nie. A, jeszcze jeden. Nie, nie jest źle. No użyjmy sobie może tego teraz. Pięknie. No i gitara. Pozbierajmy coś jedno. No. Coś tu jest? Apteczka. Dużo apteczek jest w ogóle. Ciekawe, czy tak będzie cały czas, czy, czy tylko ten pierwszy poziom taki chillowy. O, sto dwadzieścia pięć mogę mieć maksymalnie. Pancerza, okej, dobrze wiedzieć. Idziemy dalej. Nie ma to chyba jakiś sekret. Są w ogóle jakieś sekrety z tego co wiem w tej grze. Ale czy mi się uda je znaleźć, to głowę sobie uciąć nie dam. Hmm. No a ten moment pamiętam, tylko ja zgona zaliczyłem z tego czasu. Tam są jakieś typki. Ła! Patrzcie jak piorun. Okej. Ale nie potrzebuję jeszcze apteczki, na całe szczęście. Ła! Ej, to nawet robi robotę ten rewolwer, nie powiem. Chociaż tak na dalsze odległości tak średnio widzę. Ła! Co tu mamy? Amunicja, ale już mam komplet. Tu jest jakiś zielony klucz potrzebny w ogóle. Ale go jeszcze nie mam. Oczywiście, że nie. Gra jest po polsku jak coś. <clears throat> Pójdźmy tu, zobaczmy co tu jest.
Złoty pocisk, tak ginę. Tymczasem zupełnie nie zużywa amunicji. Hmm, aha, czyli są zablokowane coś ewentualnie. Te wzmocnienia. No dobra, dobrze wiedzieć. Aha, czyli przejście po prostu tu. Dobra. Czyli tu mamy wszystko, już widzę ziomeczków. Nie zaskoczysz mnie. Tak jest. Ciekawe, czy on może obrażenia teraz zadawać. Nie wiem. Chyba nie. Pięknie. Mięsna gra. Okej. Wiedziałem. O nie. To te hipki wybuchające. No już po nich. Jo! A tych przeciwników chyba nie było wtedy. Tak mi się wydaje. Ła! No giń! Tafiryndo. Ła! No jakie to twarde. Albo ja jestem taki zezowaty. Ej no. Bez jaj. Co to jest nieśmiertelne? Ej, coś się zbagowało. Ej, no bez jaj. Widzieliście? Co z nią? Hmm, zabić jej nie mogłem. Dziwne trochę było. Może ja o czymś nie wiem. Nieważne. Ważne, że sprawa rozwiązana. Ale pancerza nie mam. Co mnie już troszkę zacząłem martwić. A teraz się pojawią przeciwnicy. No właśnie. Użyjmy tej furii demona, skoro możemy. Ktoś tu jeszcze? Nie. No dusza jak się zbiera, to tak jak w painkillerze. Uuu, chyba koniec poziomu. Mi się wydaje. Tak. No dobra. Pierwszy odcinek z głowy, ja w ogóle zobaczę, jak on się nam nagrał. Co? I widzimy się w kolejnym, także trzymajcie się. Do następnego. Na razie.